Witam w Akademii Young Game Coders, gdzie uczę dzieci programowania gier 3D. Tu mamy taką grę, remake popularnej gry Asteroid, gdzie bardzo ciekawa jest mechanika strzelania, którą pokażę, jak zaprogramowana jest w blokach kodu. Tutaj mamy właśnie funkcję fire, gdzie tworzą się elipsoidy, czyli te kulki, czyli pociski. Pociski zmniejszają się, skalują się do 0,3 jednostki. Następnie sprawdzamy, czy na pewno się zeskalowały. Wszystkie niezeskalowane, ponieważ dużo takich artefaktów się buduje, nadbudowuje, które trzeba usunąć, mają być usunięte. Następnie taki elipsoid, który nazywamy kulą, ma zmienić kolor, ustawić się w kierunku naszego strzelającego pocisku i wyruszyć w drogę, czyli wystrzelić 20 metrów do przodu, a następnie zginąć. Jeżeli trafi w obiekt, obiekt ma być zniszczony i zniszczony ma być pocisk. I oczywiście ma być do tego muzyczka. Zobaczmy jeszcze raz, jak to wygląda w grze. Elementem gry, którym jest strzelanie, moi uczniowie, nawet najmłodsi, wykorzystują w swoich grach, na przykład celują z armaty do dyni. Na takie zajęcia serdecznie zapraszam, pozdrawiam, do zobaczenia.